Nie wiem, czy będzie widać. Zobaczymy. Bo pamiętajcie, to jest pełna nazwa. Tu nie żaden ustrój jest wprowadzany. O, witajcie drodzy widzowie na moim kanale, ja jestem Kasy. Chciałbym was poinformować, że na okrągłej dekadzie serwera urodzin projektu o nazwie Polish Real Life, czyli P R L, mnie nie będzie. A spodziewałem się braku odpowiedzi do czasu, gdy zacznę o tym nagrywać. A jednak się doczekałem, choć i tak długo czekałem na odpowiedź.
Jesteś swój chłop. No, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop. To mój chłop.
I żeby teraz było jasne, ten film nie jest formą apelacji, laurką przeprosin, a tym bardziej nie jestem zdesperowany, by za wszelką cenę na tej imprezie być. Bo co ten film zmieni? No właśnie nic nie zmieni. Była nawet sytuacja, gdzie możliwe było zrezygnować z rezerwacji. Z bólem, ale bym musiał zrezygnować. Ale to nic nie zmienia, bo poza tym, że inna impreza kolidująca w terminie z P R L-em koniec końców pojawia się w innym terminie, to i tak nie zmienia to faktu o mojej nieobecności. Ja nie ukrywam o zawodzie z tym związanym, co również mnie zmotywowało do nagrania tego filmu, ale głównym tematem jest zupełnie co innego, bo tego od ostatniej imprezy urodzinowej dwa lata temu się nazbierało. Ogólnie rzecz biorąc, nie po drodze mi z DOOKU było gdzieś przed ósmymi urodzinami serwera, które odbyło się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A dokładniej w momencie, gdy skupiłem się na materiałach i graniem na serwerze PIXEL M T A.
Ale są na razie efekty, że najbardziej obrażonym jest samochód Banshee, bo już chyba kilka usterek blacharskich już ma.
Jednocześnie wtedy, jeśli ktoś wie i oglądał w tamtym momencie, byłem zajęty, jakby to powiedzieć w cudzysłowiu, w kwestiach prywatnych. DOOKU się w tamtym momencie odzywał i ja się nie odzywałem do niego, kiedy pytał mnie o koszulkę, którą chciałem zakupić. DOOKU, zauważając, że się do niego nie odzywam, mając w mojej opinii za złe, że nagrywam na Pixelku, konkurencji, usunął mnie ze znajomych na Discordzie. Przez co nie mogłem do niego nic napisać, bo nie miałem go w znajomych. Przyznaję. Przepraszałem za to Doka, jednak nie chcę zbyt bardzo roztrząsać tego, co się w tamtym momencie działo, bo mowa o kwestiach prywatnych. Mało kto o tym wie i żebyście nie pomyśleli teraz, że u mnie była jakaś tragiczna sytuacja i należy mi teraz współczuć.
Nie oczekuję tego. Chcę to skrótowo trochę wyjaśnić, dlaczego tak się stało, gdyż jest to moja sprawa i żeby nie było kolejnych pytań z tym związanych. Koniec końców przywrócił mnie do znajomych, trochę sobie wyjaśniliśmy i koniec końców koszulki nie zakupiłem. Ale nie znaczy, że wyjaśniając sobie parę kwestii, to etap znajomości został przywrócony do poprzedniego stanu. No właśnie nie. Co prawda bardziej było wspominane o wymianie koszulki na inną, ale niezbyt miało to dla mnie znaczenie, gdyż nie miałem w planach jej nosić. Sprawa była inna. Wróćmy do genezy konfliktu, który był kontynuowany po imprezie urodzinowej z serwera i gdzie w międzyczasie robiłem relację kolejną z imprezy serwera. I znowu nawinął się temat odnośnie serwera Pixel M T A. I tutaj muszę wrócić do tego serwera. Mianowicie, życiową prawdą jest, że prawie praktycznie każda osoba mająca jakiś znaczący wpływ na społeczność, oczywiście chodzi mi o youtuberów, to będzie się pchać tam, gdzie jest ogromne zainteresowanie. Mimo że siedzę na scenie M T A dosyć długo, to stosunkowo późno zacząłem się interesować innymi serwerami. W złotych czasach M T A, gdzie projekty w jakiś sposób kreatywne były rzucane nieraz z rękawa i było ogrom osób z tej samej branży co ja w porównaniu do tego, co widzimy dziś. No, może nie jestem na czasie, co się dzieje, ale w mojej opinii ostatnim serwerem, który był ciekawy, mający spory potencjał, był właśnie Pixel M T A. Byłem jednym z wielu, który dołączył do peletonu chcących zagrać na tym serwerze i jednocześnie bardzo, ale to bardzo zainteresowany mimo prób i błędów grać tam dalej. Ważniejsze dla mnie było wrócić w pełni na M T A, co prawie się udało. I w ten sposób mógłbym pokazywać wam częściej na kanale właśnie polską scenę M T A. Bo owszem, można takim serwerem rozpędzić fajnie kanał na YouTubie, ale co to da na dłuższą metę, skoro po upadku serwera nie masz za bardzo powodu wracać. Nie masz za bardzo chęci wchodzić na M T A i filmy czy transmisje z Pixelka są po prostu fajnym wspomnieniem, aniżeli jakimś krokiem do kariery. Bo żebym ja dalej nagrywał, to powinienem albo po prostu grać na M T A, albo zmienić content. Może o tym wspomniałem, bo ważniejszy był powrót na M T A, co jest podstawą do nagrywania, a Pixel był świetną okazją, by nie tylko poza Pixelkiem nagrywać i też wykorzystać hype. No i bardzo fajnym był serwerem, przez co wchodziłem systematycznie i ta systematyczność pomogłaby mi w rozwijaniu kanału na YouTubie. Idealnie w momencie startu serwera wyszła bardzo nieciekawa sytuacja w moich okolicach i wiedząc, jaki fajny będzie filmik z zasięgów Pixelka, zdecydowałem postawić wyżej cel dobroczynny, z własnej woli. Więc nie zarobiłem nawet złotówki, ale się rozkręciłem. Po co ja w ogóle o tym mówię? Nie bez powodu. Czytajcie proszę. No właśnie dlatego nie mamy o czym rozmawiać, bo skoro ty dla interesu i chwili sławy poświęcasz sto procent uwagi, zapominając o kolegach i przyjacielach, tym bardziej, z którymi się w rzeczywistości spotkałeś na rocznicę rok temu, czyli jestem traktowany jak powietrze, jak jednorazowa prezerwatywa na pięć minut, to ci pisałem, że nie mamy o czym rozmawiać, bo ja takich znajomości nie potrzebuję i stąd zrobiłem delete z kontaktów.
Ja pierdolę.
Nie wiem, na co mi ta sława, nie wiem, na co mi to podejście, które mówisz, Doku, skoro jeżeli pojawi się podobna sytuacja z Pixelkiem inna, nie wiem, czy będziesz miał o to pretensje, to prawdopodobnie znowu bym zniknął, bo nie miałbym w co grać na M T A, mimo że w jakiś sposób chciałbym. No cóż, to jest twoja opinia, przecież w żaden sposób ci tego nie zabronię, ale tutaj już raz tylko powiedziałem o akcji charytatywnej i wystarczy, nie mam zamiaru wycierać sobie tym mordy, po prostu zrobiłem, co chciałem. A i tak mnie po drodze zaczęło ciekawić. Ciekawe, jakby to było w drugą stronę, jak gdybyś otwierał sobie nowatorski projekt i tak dalej. Czy miałbyś pretensje o to, że ja bym chciał wejść i chciałbym zagrać? O, a propos zagrania, to za niedługo coś o tym wspomnimy. Zrozumiem to, Doku, jeśli nie oglądałeś filmów i transmisji ze startu serwera Pixel M T A, ale w tej sytuacji sam się wystawiłeś i oceniłeś zbyt pochopnie. Bo na przykład przez ostatnie dwa lata robiłeś na zrzutce zbiórkę na utrzymanie serwera, co ja sam niejednokrotnie promowałem na Discordzie, na YouTubie, filmy na ten temat wrzuciłem. I pytanie moje jest takie, jakim cudem nagle robisz imprezę urodzinową, wiedząc, że jest kosztowna, mając całkowitą świadomość o swoim stanie finansowym i mimo wszystko to robisz? Przecież wiesz, że koszty wzrosły strasznie i ja sam dobrze o tym wiem. Nie masz pieniędzy na utrzymanie serwera, robisz przez to zbiórkę. Liczba graczy na twoim serwerze spadła w ostatnich latach, co może wpływać na przychody. Ale zaraz, fundusze jednak masz? O co tutaj chodzi? A, w sumie nie wiem, o co chodzi. Może premię dostał w pracy, może podwyżkę, nie wiem. Może przez dwa lata oszczędzał, przez co rok temu nie było imprezy. Poza tym nie wygłoszę tu żadnej opinii, zadałem pytanie i w sumie jego sprawa. Widzisz, jaka jest różnica? Być może ukazana została teraz hipokryzja z twojej strony, gdyż robisz zbiórki, zbierając pieniądze. I zadam ci teraz pytanie. Czy te pieniądze zbierasz, bo jesteś łasy na kasę? Zadałem ci pytanie, nie opinię. I widzisz, jaka tu jest różnica. Pokazałem ci różnicę, jaką jest rzucanie słów na wiatr, nie mając na to żadnych podstaw. Mówiąc coś takiego, wystarczyło zobaczyć filmy i transmisje, co takiego robiłem. Owszem, mój cel, jeśli chodzi o nagrywanie, mogłeś nie wiedzieć, to jest tylko moja opinia, z którą możesz się nie zgadzać. Ale pieniędzy żadnych nie wziąłem. I to mogłeś bez problemu sprawdzić. Jest jedna rzecz. Kiedyś na transmisji pod wpływem wiadomo czego powiedziałem coś, co przez niektórych stało się cytatem. Doku to taka maga. I jest to prawda. I ten cytat, porównując Doka do magii, jest prawdziwy. Bo tak samo jak z magą, Doku jest specyficzny. Tak samo można mówić o prowadzeniu serwera, czyli dosłownie komuna, o czym zaraz wspomnę. Jeszcze może coś się znajdzie, tylko powiedziałem samemu Dokowi, co o tym myślę, cytując ten cytat. Ale w porównaniu do magii, on przynajmniej wie, co robi, w mojej opinii. No cóż, niedaleko pada jabłko od jabłoni. Nie dość, że w jakiś sposób serwery podobne, to nawet prowadzący serwer też mają podobne działania.
Obstawiam, że teraz pewnie sobie powiecie, tu film się powinien skończyć. Tylko pamiętajcie, że tutaj jest rozmowa sprzed prawie dwóch lat. Już w sumie dwóch lat, można by powiedzieć. Ale tutaj się zaczyna cała karuzela tego wszystkiego i w sumie zobaczycie na nagraniu. To tak, najpierw klikniemy sobie tutaj. Pokazuje nieprawidłowy login lub hasło. To więc wklepujemy sobie, to jest o literę mniej. I próbujemy się zalogować. Tu nic. To mam do użycia drugi komputer. No i tu mam prawidłowe hasło. Od razu zaznaczam, na wszystkich komputerach się po prostu tylko wbiłem i w ogóle się nie logowałem. Tu jest prawidłowe hasło i w ogóle nie pokazuje komunikatu nieprawidłowy login lub hasło. Oj, czekajcie. Patrzcie. I zero komunikatu. Natomiast tutaj nie mamy w ogóle wpisanego hasła. I kliknę zaloguj. Pole z loginem lub hasłem zostało błędnie uzupełnione, więc dopisuję. Dobra, wpisałem. I też nic. Na wszystkich trzech komputerach jest ten sam problem. Więc na trzech komputerach od dwóch lat nie mogę się zalogować. Było pokazywane na transmisjach. Nieraz używałem, yy, nieraz używałem na transmisjach próbę, próbowałem się cały czas zalogować. I niestety też na filmach mówiłem, że nie mogę się zalogować. To jest od dwóch lat, więc jeżeli na jednym komputerze, dobra, na jednym komputerze może być tak, że przegraj, przegraj pliki dane różne ten na, e, do plików, gdzie są paczki. No dobra. Na drugim jeszcze można byłoby to wytłumaczyć, może coś się tam skopało, można, ale tak już no na siłę tak już skopać. Ale jeżeli już na trzech komputerach jest ten sam problem, że nie ma możliwości po prostu się zalogować, mimo że hasło jest prawidłowe. Hasło, które kurde wielokrotnie zmieniałem przez ostatnie dwa lata i tak na Discordzie, na Discordzie był nawet na ten temat, że na trzech komputerach jest ten sam problem. Mogę nawet czwarty czy piąty nawet wyciągnąć, bo mam do dyspozycji, ale to już raczej nic nie zmieni, to tylko dopełni tego, że nie mam możliwości się zalogować. Dlaczego? Dlaczego nie mogę się zalogować? Nie ma żadnego komunikatu o banie. W żaden sposób. Nic.
Jest tylko o tym, że jest dziesięciolecie powstania, tu walę, tu też dziesięciolecie powstania i tak dalej. No i z tego względu, że laptop jest słaby, no to pojawiło się więcej komunikatów, długo się logował. Więc ten najdłużej, ale tu mamy też dziesięciolecie powstania, żadnego komunikatu odnośnie tego, czy ban, czy coś. Nawet mnie nie wywaliło w ogóle z serwera, że zostałeś zbanowany. Nic. Po prostu stoję na panelu logowania. Czy coś, ma, czy coś mam więcej tutaj dodać? Chyba wystarczająco się naprodukowałem. To tak, widzicie historię zmian hasła, widzicie teraz też zgłoszenie na Discordzie, gdzie pisałem o czymś takim, nawet moderatorzy nie wiedzą, bo to według nich jest pierwsza sytuacja, jaką się spotykają. Ale oznaczyli rangę wyższą, który miał na te zgłoszenie odpowiedzieć. I co? I usunęli to zgłoszenie. Napisałem kolejne z pytaniem, dlaczego tak to się stało, ale jednocześnie i na jednym i drugim poinformowali mnie, żebym napisał maila do Doka. No, obstawiam, że nawet jakbym w tym momencie to napisał maila z takim problemem, to obstawiam, że uu, trochę bym czekał, chyba że po prostu wrzuciłbym film i odpowiedź otrzymam szybciej. <laughs> Tylko tych przypadków jest za dużo. Niedługo po tej sprzeczce dokończyłem film, który był kolejną relacją urodzin serwera, ósme urodziny. Pokazałem ci kilka ujęć, poprosiłem o namiary do kamerzysty, do D J-a, do tancerek, które też były na tym filmie. Chciałem zobaczyć, czy tobie się podoba, czy mam coś uciąć, bo nawet uciąłem twoje przypadkowo powiedziane dane twoje osobowe, ale ty nie odpowiadałeś, cisza jak mlekiem zasiał. I tutaj muszę dodać swoją teorię, która jest tylko teorią, która nie wiem, czy jest prawdziwa. Wydaje mi się, że ten film, który pojawił się na moim kanale, który został usunięty, został zablokowany, to jest twoja sprawka. Dlaczego tak mogłeś postąpić? Zielonego pojęcia nie mam, ale nagrywał to też kamerzysta wynajęty przez ciebie, więc może dlatego. Ale wydaje mi się, że po prostu tak postanowiłeś, taki był twój kaprys. Nie odpowiadałeś na żadne efekty, które ci wrzucałem, które były głównie swoim udziałem. No i co? I nic. Tego filmu nie ma i prawdopodobnie nie będzie. A filmy miałem przygotowane i chciałem pokazać je na dziesiątej rocznicy serwera. Podjąłem taką decyzję, że pokażę to osobom, które faktycznie były, która tylko dana grupka będzie widzieć, zamiast udostępniać to niepublicznie, gdzie mogłoby to w pewien sposób zostało udostępnione. A tak, może bym to przegrał, może by to obejrzeli, coś bym w jakiś to zrobił tak, że bym się z osobami, które były, dogadał. No ale niestety stało się, że mnie nie ma, więc no niestety nie wiem, co mam z tymi, szczerze mówiąc, filmami zrobić. Drodzy widzowie, dajcie znać, co sądzicie o tym filmie. Jeśli chcecie, zostawcie sobie Nie wiem, czy to będzie widać. Repa plus, łapkę w górę, łapkę w dół, to przecież wy też oceniacie ten film, jak i całokształt tego wszystkiego. Zaznaczam jeszcze raz, to nie jest temat samego serwera, tylko odnośnie tego, co się między mną a Dokiem dzieje, bo to się w mojej opinii nie da zrozumieć. Powiem wprost, że uważam, że DOOKU jest na tyle dorosły, że mógł przez dwa lata, przez dwa lata mógł odpowiedzieć na to wszystko szybko, zwięźle, a nawet jeśli by coś się stało, że i tak byśmy się ze sobą nie dogadywali, to wydaje mi się, że nie tylko on i ja jestem na tyle dorosły, że zostawimy to po prostu z boku. Możemy mówić o sobie, co chcemy, ale z szacunkiem. DOOKU, chyba wiesz, co robić. Mam nadzieję. Nie oczekuję w żaden sposób zmiany zdania, nie oczekuję w żaden sposób, że yy, byśmy w jakiś sposób się normalnie dogadywali. Nic nie oczekuję, tylko chcę zrozumieć do jasnej cholery, o co ci w ogóle chodzi. Już pal licho z tymi urodzinami, bo prawdopodobnie i tak będę w Warszawie, tylko w zupełnie innym miejscu i nie namawia mnie w ogóle, żebym ja y, się pojawił. No, chyba że w ramach przeprosin chcesz się spotkać. Nie wiem. Trzymajcie się, do następnego, papa.